Dzień dobry, Małgorzata Maciejuk, witam Państwa i zapraszam na magazyn Ustecki. Za nami drugi uliczny pokaz mody w Ustce. Tym razem modelki prezentowały się na promenadzie. Pierwszą edycję tego wydarzenia mieliśmy okazję oglądać w ubiegłym roku. Wówczas wybieg dla modelek zlokalizowany był na ulicy Marynarki Polskiej. W tegorocznej edycji pokazy miały miejsce na promenadzie nadmorskiej. Swoje kolekcje zaprezentowali Karolina Kalska, Patryk Wojciechowski, Aleksandra Kobielak, Santina Zienkiewicz i Rafał Karasiewicz. Gwiazdą pokazów był Maciej Zień, wyjątkowy projektant, który znalazł się na prestiżowej liście najcenniejszych gwiazd polskiego show biznesu magazynu Forbes. Od 2000 roku swoją znaczącą pozycję na rynku mody zaznaczył dzięki autorskiej marce, która niezmiennie kojarzy się z luksusem, elegancją i perfekcyjnym wykonaniem. Marka Zień powstała w hołdzie składanym z zmysłowości kobiecego ciała, dlatego też kreator czuwa, aby każda klientka czuła się wyjątkowo w kreacji idealnie dopasowanej do jej potrzeb. Kreacje Macieja Zienia pojawiają się w topowych magazynach i czasopismach, a jego klientkami są takie gwiazdy jak Grażyna Torbicka, Grażyna Szapołowska, Maja Ostaszewska, Małgorzata Kożuchowska, Danuta Stenka, Agnieszka Dygant oraz Edyta Herbuś. Niecodzienni goście odwiedzili ustecki port. Mowa o załodze łodzi stylizowanej na wikiński drakar. Miłośnicy historii Rosji w ten sposób żeglują po Bałtyku. Żeglarze ubrani w historyczne stroje i łódź stylizowana na XIX-wieczną jednostkę przyciągnęły uwagę turystów. Wyjątkowymi gośćmi zainteresował się także historyk i przewodnik po Ustce Marcin Barnowski. Okazało się, że rosyjscy żeglarze nie tylko podróżują jak za dawnych czasów, ale interesują się dawnymi, przedchrześcijańskimi miejscami kultu.
Zawiozłem ich dzisiaj do Poddąbia, gdzie oglądali skamieniałe dzwony, bardzo to ich zainteresowało. Za chwilę kolega podrzuci ich na Rowoku. No, pokazujemy to, co mamy. Myślę, że ku lepszemu poznaniu naszego regionu, także tam po wschodniej stronie.
Miłośnicy historii z Rosji swoim rejsem próbują odtworzyć dawne szlaki handlowe oraz tradycje Waregów, czyli założycieli średniowiecznej Rusi. Wśród załogi Smoczej Łodzi są m.in. lekarze, a nawet prawosławny kapłan. Z Ustki popłynęli dalej na wschód. Kolejnym portem na ich kursie miała być Łeba. Blisko 50 tysięcy mieszkańców i turystów skorzystało podczas wakacji z usług mobilnego Punktu Informacji Europejskiej w Ustce. Eksperci Europe Direct przeprowadzili szereg lekcji europejskich dla dzieci oraz ciekawych spotkań europejskich dla dorosłych.
Letnie lekcje europejskie odbyły się w miejskim przedszkolu nr 2 Delfinki w Ustce, gdzie zorganizowano cykl 4 spotkań oraz w Centrum Pomocy Dzieciom w Ustce, gdzie przeprowadzono jedną lekcję. Łącznie w zajęciach z udziałem ekspertów z Europe Direct wzięło udział ponad 133 dzieci. Lekcje dotyczyły historii integracji europejskiej, powstania Unii Europejskiej oraz podstawowych informacji na temat wspólnoty. Natomiast podczas trwania mobilnego punktu w dniu 23 sierpnia został zorganizowany europejski quiz, w którym można było wygrać nagrody rzeczowe, m.in. gry planszowe, europejskie memo, piłki plażowe, bidony, notesy, kredki i długopisy. Uczestnik konkursu kręcił europejskim kołem i odpowiadał na pytanie dotyczące państwa, które wylosował. Pytanie dotyczyło podstawowych informacji, np. stolicy, waluty, zabytków, kuchni czy też tradycji. Punkt Europe Direct rozpoczął swoją działalność w Ustce 3 lipca. Zorganizowano łącznie 20 mobilnych punktów, m.in. w Centrum Informacji Turystycznej w Ustce, w Bibliotece Miejskiej w Ustce, w Urzędzie Miasta Ustka oraz w plenerze, przed siedzibą Centrum Aktywności Twórczej oraz na promenadzie w Ustce. Przez cały okres wakacji z usług mobilnego punktu skorzystało około 50 tysięcy mieszkańców oraz turystów. Łącznie rozdano ponad 15 tysięcy materiałów, w tym 2 tysiące nagród rzeczowych. W ramach mobilnego punktu w Ustce prowadzono kampanię EU and Me. Mobilny punkt w Ustce jest efektem współpracy z gminą i miastem Ustka. Stowarzyszenie Ustka 4x4 i Przyjaciele zapraszają w niedzielę 1 września na imprezę, dzięki której niesiona będzie pomoc chorym dzieciom. Każda osoba uczestnicząca w 7. motofestynie charytatywnym może skorzystać z licznych atrakcji lub wylicytować upominki. Zebrane pieniądze wesprą chorą Natalkę i Dominika. Podczas festynu wśród atrakcji dla amatorów mocnych wrażeń zaplanowano pokazy driftu i drift taxi, symulatory dachowania, strzelnicę i przejażdżki terenówkami. Przygotowano również kiermasz książek i ciast, a także atrakcje dla dzieci.
Dla waszych pociech też są fajne atrakcje takie jak kajaki, dmuchańce, skakańce, czyli takie dmuchane zamki.
Ponadto odbędą się zawody dla biegaczy i amatorów Nordic Walking na trasie 5 km. Zapisy o godzinie 10, a start o godzinie 11. Na scenie odbędą się koncerty muzyczne. Wystąpią Krzysztof Szpot, Maciej Kozakiewicz, Jan Szczepaniak i zespół Drinki za darmo oraz licytacje. Zebrane pieniądze wesprą leczenie i rehabilitację dwójki dzieci. Natalka ma 12 lat, urodziła się z wieloma chorobami. Ma wodogłowie, rozszczep kręgosłupa, przepuklinę oponowo-rdzeniową, problemy z układem moczowym i nerkami, osteoporozę. Porusza się na wózku. Natomiast Dominik to dzielny, radosny chłopiec, u którego zdiagnozowano mukopolisacharydozę 3A. Jest to rzadka, nieuleczalna choroba, która postępuje. Organizm Dominika nie wytwarza enzymu rozkładającego mukopolisacharydy, które powodują uszkodzenie tkanek, narządów wewnętrznych i mózgu. Dziś w magazynie usteckim to już wszystko. Kolejna dawka informacji podsumowująca kolejny tydzień w Ustce już za tydzień. Zachęcam do oglądania i do zobaczenia.